Szczęść Boże, witam serdecznie. List do Rzymian, piąty rozdział, osiemnasty werset. A zatem jak przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich ludzi wyrok potępiający, tak czyn sprawiedliwy jednego sprowadza na wszystkich ludzi usprawiedliwienie dające życie. Święty Jan Paweł drugi, odnosząc się do usłyszanych słów apostoła narodów, zaznaczył, że wszyscy ludzie zostali obarczeni grzechem pierworodnym. Jednak trzeba zaznaczyć, że mamy tutaj pewne wyjątki. Pierwszym z nich jest Pan Jezus, który przecież posiadał ludzką naturę, a drugim wyjątkiem jest Matka Najświętsza, która ze względu na pełnię łaski i nieprzyjaźń z szatanem również była wolna od grzechu. Wolność Maryi od grzechu dla wielu teologów była wielkim problemem, ponieważ uważali, że tylko ci mogą być odkupieni przez Chrystusa, którzy popełnili jakieś zło. Zatem co z odkupieniem Matki Bożej? Odpowiedzi udzielił żyjący w dwunastym wieku Duns Szkot, który napisał, że Pan Bóg udzielił Matce Najświętszej odkupienia przez to, że zachował ją od grzechu. Nadzwyczajny przywilej Maryi łączy się z nadzwyczajnym wybraniem oraz obdarowaniem. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.